Kosmos to miejsce, w którym prawa fizyki działają inaczej niż na Ziemi. Tu w absolutnej próżni może wydarzyć się coś niezwykłego. Wyobraź sobie dwa kawałki tego samego metalu, idealnie czyste, bez powłok, bez kurzu. Gdy się zetkną, nie odbijają się. One stapiają się w jedno ciało. To nie magia, to zimne zgrzewanie. Zjawisko, w którym atomy zapominają, że należały do różnych kawałków. Dla nich to po prostu jedna wspólna powierzchnia. Dlatego inżynierowie pokrywają narzędzia specjalnymi powłokami ochronnymi. Bo bez nich wszystko mogłoby się po prostu zespawać. Trwale, nieodwracalnie. W warunkach laboratoryjnych potwierdzono to zjawisko. W próżni przy idealnych warunkach metale naprawdę się łączą. Bez grzania, bez spawarki. Kosmos uczy nas, że nawet materia potrafi się zjednoczyć. Bez dźwięku, bez światła, po prostu w ciszy międzygwiezdnej przestrzeni. Tego nie uczą w szkole. Zostaw suba i odkrywaj z nami tajemnice wszechświata.